And here I come, I'm dropping blaze on your ass, bitch. You never mind, and you don't need this. And here I come, I'm dropping blaze on your ass, bitch. You never mind, and you don't need.
Siema, z tej strony burmistrz Śmietan, witam was bardzo serdecznie w SimCity Closed Beta, czyli zamkniętej bety przez SimCity dwa. Dobrze, to zaczynamy. Krótkie wprowadzenie, wczytywanie miasta. Odpalam tę grę pierwszy raz, także też będę, chyba myślę, sądzę, że będę też zdziwiony, tak jak wy. Też pamiętam, jak się grało w gimnazjum w SimCity dwa tysiące. Także jakieś doświadczenie mam w tym, w tym sensie. Także no to przechodzimy do samej gry. Witaj Śmietan, jesteś nowym burmistrzem Summer Shores. Dobra, nie będę czytał. To pewnie co niektórych to wkurzy. Mhm. Mhm. Kliknij OK, aby kontynuować. Dobra, to mamy sobie to miasto. Dobra. Przeło. O, teksturki są niezbyt, niezbyt ładne. No ale cóż oczekiwać od Closed Bety. Ładne miasto, co? No niezbyt. Rozejrzyjmy się nieco. Kliknij prawym przyciskiem myszy, czy ciągnij nią, by ruszyć kamerą. Czyli w ten sposób, tak? Prawym przyciskiem myszy. Miasto wygląda spokojnie, ale niewolne od problemów. Przejdźmy do ratusza, czyli tam, gdzie rezyduję. Czyli gdzie to jest? Kliknij lewym przyciskiem myszy, przyciągnij Przyciągnij ją, aby obrócić kamerę. Dobra, to przyciągamy sobie. Simowie potrzebuje burmistrza, który ułatwi im życie. W ratuszu jest Sim, który potrzebuje twojej pomocy. Znajdź ratusz, który dymek... I kliknij dymek mowy. Dobra, to jest mój ratusz bodajże. O, to nie jest zbiegniny. No i chyba nie są zbytnio szczęśliwi z moich rządów, których po co zacząłem. Kliknij dymek. Dobra.
Ni darsh hubid. Narzo jibiwaga.
Czyli nie jest tak źle. Tak myślę.
Autostradę. <laughs> Czy jakbym był w Polsce? Czas na budowę dróg. Klikamy na drogi. Brak dostępu do regionu. Czyli jakby po prostu miasto jest odcięte od świata. No więc, dobra. Przechodzimy do narzędzia dróg, czyli bodajże to wygląda w ten sposób. A, czyli po prostu trzeba dodać od jednego, od jednej strony do drugiej. Czyli robi nam się takie coś. O, widzicie? Świetnie. Simowie, Simowie mogą wreszcie podróżować autostradą. Simowie będą mieszkać o tak. Dobra, będą robić zakupy i tam ogólne pierdoły. Czyli standardowo. No. Ewa chce ci podziękować. Ciekawe jak. Wróci do ratusza. Aha. Mam nadzieję, że ta gra jest od szesnastu lat.
Fibini Hanchan Vui Blashtian Rafi.
A. Proszę połączenie z autostradą, więc zwiększy się popyt na domy w mieście. Simowie chcą tu zamieszkać. Słupki popytu informują, czego chcą Simowie. Czyli te słupki popytu są tu chyba. No dobrze. Dobra, teraz sobie klikamy strefy mieszkaniowe, czyli w tu. Ty, mistrzu tworzący strefy mieszkaniowe, decydujesz, gdzie Simowie mogą budować domy. Dobra. Okej. Dobra, to jest taka parcela z domami. O, budujemy domy za darmo. To tylko w SimCity. Taka rzecz. Teraz używasz y, narzędzia stref. Które zielone strefy, które zielone strefy mieszkaniowe zostały już wyznaczone. Kliknij i przeciągnij przy drogach, by wyznaczyć strefy mieszkaniowe. No, czyli mogę sobie to wybrać do tej, tak? O, już jadą. Okej. Pamiętaj, aby Simowie sprowadzili się do miasta, musisz połączyć się z autostradą i tworzyć strefy mieszkaniowe. Nieźle jak na początek.
<laughs> Nie chcę mieszkać w tym czymś takim. No też bym w sumie w tym nie mieszkał. Także to zburzymy. Czyli to i to. Tak się zburzymy. O, tak. Dobra, niwelacja jest niezbędna do rozbudowy miasta i uszczęśliwiania mieszkańców. Aby zniwelować rumowisko, wystarczy je usunąć. Czyli jeszcze jedno musimy usunąć, także cztery na cztery. No i proszę, sprawy się już wyglądają lepiej. Ekipy budowlane wzniosą sklepy i w tym miejscu warto, wartość gruntów wzrośnie. Dobrze. Tu jest nasza populacja. Klikamy na ten przycisk. Podróż gruntu, by ściągnąć do miasta bogatszych simów i utwórz strefę, by zwiększyć liczbę mieszkańców. Dobra, włączamy. Dobrze, teraz sobie zróbmy coś off topic, czyli wyjdźmy z tego, nie wiem, do menu. Spróbujmy zwiększyć y, ustawienie grafiki. Tak jak myślałem. Funkcja, funkcja niedostępna w instruktażu, czyli nie możemy zwiększyć. Weźmy sobie na wszystko na ultra i zobaczymy jak, zobaczymy jak to mniej więcej będzie wyglądać. Nasze teksturki z bliska. Dobra, zastosuj. Zastosowało chyba bodajże. Okej, nie, jeszcze nie. Dobra. Wyjdź. O, już gra wygląda inaczej, ale co? Musiał chyba usunąć zamazywanie się kamery. To jest bodajże cienie, tak? Nie, oświetlenie to było. Weźmiemy wszystko na duże. Zastosuj. Okej. Okej. Dobra. Trochę to zamuliło. Dobrze, nie, to nic tam, nic nam nie daje. No dobra. Strefy przemysłowe. Pewien dyrektor fabryki chce porozmawiać o stworzeniu miejsc pracy w Summer Shores. Także sprawdzimy sobie jeszcze tak. O, tak można przybliżać sobie kamerę, tak można ją oddalać. Weźmy sobie jeszcze na krajobraz, jak to wygląda to miasto. No i teraz sobie przybliżymy do bardzo bliska, czyli do maksymalnej wartości naszej kamery. Czyli można bardzo, bardzo blisko przy-, przybliżyć sobie. A tekstury są ładne, ładne, bardzo mi się podobają. Na pewno są lepsze niż Waste Combat. <laughs> Assault Horizon. To było już ładnie budują tu ładnie. Dobra, naciśnijmy ten przycisk.
Apex Abifa Ru Ichni Sabur Extrobi.
Życie strefy przemysłowe i komercyjne są też dostępne w menu strefy. Czyli jak powszechnie wiadomo, ludzie nie chcą mieszkać przy fabrykach. Także musimy się wymyślić, żeby zabudować tak zwane strefy przemysłowe, żeby to ograniczyć, tak? Fabryki, strefy przemysłowe. Czy ogólnie pewnie fabryki. Czy się pewnie pomyliłem. Fabryki wytwarzają towary wysyłane do sklepów. Zbyt mały popyt powoduje zamknięcie fabryki. Kliknij i przyciągnij, by wyznaczyć strefę przemysłową. Dobra, to sobie, nie wiem, tak przypuśćmy, że to zrobimy tak w ten sposób, żeby ograniczyć bliskość tej fabryki do tego domu. Bodaj, czy to jest dom, czy fabryka? Klikniemy, może się zabudujemy. Nie, to chyba część przemysłowa, tak też nie będzie problemu. Ogólnie to jest w ogóle cała część przemysłowa. Już nie będzie problemów. Dobra, dobra robota. Pamiętaj, otwórz strefy przemysłowe, by przyciągnąć fabryki. Fabryki obniżają wartość gruntu, ale przemysł wytwarza towary, sprawia, że miasto rośnie. A więc w taki sposób jest. Strefy przejmują dostawy towarów fabryk oraz sprzedawają towary mieszkańcom miasta. Kliknij i przyciągnij, by wyznaczyć strefę komercyjną. Dobra, to sobie tu zbudujemy strefę. To było proste. Pamiętaj o tworzeniu strefy komercyjnej, przyciągając sklepy, mieszkańcy wydają w sklepach zarobione pieniądze i to ich uszczęśliwia. O tak. Trzeba dać to, to się należy. Sobie przełączymy sobie szybkość. Zmniejszymy. A zobaczymy, jak to wygląda nasze. O, jednak nie możemy przybliżyć. Jak wygląda nasza tu budowa naszego miasta, znaczy budynków. Hm. Masz problem. Póki co jest dobrze. Nice. Dobra, włączamy wykonaj budżet. Tu można sprawdzić wszystkie przychody i wydatki. Utrzymy przychody na wyższe, wyższe niż wydatki, bo nie, by nie popaść w deficyt. Hm. Tu mam zwiększyć podatki. dziewięć procent.
Kliknij obniż stawkę podatku. osiem, tak? Wszyscy narzekają na wysokie podatki mają teraz jedno zmartwienie mniej. Czyli jeden procent. Zamknijmy ekran budżet. Jedno zmartwienie to jeden procent. Czyli mają jeszcze siedem procent. osiem. osiem problemów. Ewa cały dzień chrząka. Może tylko chce się jej pić, ale lepiej sprawdzić, o co jej chodzi. Hm, pewnie chce się umyć, ale nie ma wody. Czy coś w tym stylu. Mieliśmy wieżę ciśnień, ale kilka miesięcy temu zniszczyła ją burza. Miasto zaczyna brakować wody, ale nie podoba im się koncepcja budowy kolejnej wieży ciśnień. Hm. Czyli co chcę zrobić? Mam rozwiązanie. Lucky Shores. Wielkie miasto na zachodzie. Ma mnóstwo wody. Przejdź do regionu i zawrzyj umowy z Lucky Shores. Hm. Czyli teraz przyjrzymy się zakładaniem umów. Czyli widać tu ładnie nasze miasto, tu pewnie też kolejne miasto, tu pewnie w trakcie budowy. Tu jest swoje miasto, Summer Shores. Każdym miastem w regionie może rządzić inny burmistrz, albo wszystkie mogą mieć jednego burmistrza. O, to by był dobry pomysł. Śmie śmietan burmistrz by sobie porządził. Każdy region ma lokację wielkiego dzieła. Kilka miast w regionie może współpracować nad wielkim projektem, z którego korzystać będzie cały region. Taki port lotniczy sprowadza mnóstwo turystów. Mhm. Tam w oddali widać Lucky Shores, najbliższe duże miasto. No dobra, skończę gadać. Jego burmistrz Heno wyspecjalizował Lucky Shores w hazardzie. To miasto aż kipi od turystów. Dobra. Powoli musiał już kończyć ten gameplay. Bo tak się tu już trochę nadziałem na długość. Sprawdzamy sobie, co tu możemy zrobić. To może zarządzać dotyczącymi wody um-, z umowami z sąsiadami. Kupmy wodę w Lucky Shores. No to kupujemy wodę. Dobrze. Skupujemy niezbędną wodę do Lucky Shores. W miarę wzrostu zapotrzebowania będziemy automatycznie kupować tyle wody, ile nam trzeba, póki Lucky Shores zdoła ją dostarczyć. No to w tym bardzo optymistycznym akcentem żegnam Was. Myślę, że będą też kolejne filmiki z tego cyklu, jak też również innego. Także dzięki za oglądanie. To był SimCity, zamknięta beta. To był ŚmietaN Burmistrz. Także na razie, trzymajcie się. Cześć.